Na trasach moich ostatnich wędrówek znalazły się miejsca związane z dzieciństwem i młodością patrona dzieci i młodzieży, świętego Stanisława Kostki. Stanisław Kostka urodził się w Rostkowie pod Przasnyszem jesienią tysiąc pięćset pięćdziesiątego roku. Był synem Jana Kostki, kasztelana zakroczymskiego i Małgorzaty z Kryskich. Ochrzczono go w kościele farnym w Przasnyszu. Jego rodzice wychowali swoje dzieci w atmosferze religijnej, w poszanowaniu zasad chrześcijańskich. Zaprawiali je do modlitwy i uczciwości. Stanisław był dzieckiem bardzo pobożnym, skłonnym do wzruszeń. Wcześnie rozpoczął pogłębione życie religijne, w którym szczególną rolę odgrywała cześć dla Matki Bożej. Jeżeli ktoś wyrażał się w jego obecności nieprzyzwoicie, wówczas chłopiec bladł, robiło mu się słabo, a nawet mdlał. Pierwsze nauki pobierał mały Stanisław w domu od rodziców, a może też od miejscowego kapelana ich prywatnej kaplicy. Potem kształcił się i wychował pod opieką Jana Bilińskiego przez co najmniej rok. Na dalsze studia rodzice wysłali Stanisława i jego brata Pawła do Wiednia, w którym znajdowało się gimnazjum prowadzone przez jezuitów. Stanisław był w nauce pilny, pracowity, dokładny. Uczył się greki, niemieckiego i włoskiego. Równolegle z nauką ćwiczył się w pobożności, umartwieniach i kontemplacji. Nie dbał o zabawy, towarzystwo, hałaśliwe spotkania studenckie przy winie. Kolegom Stanisława jego pobożność wydawała się przesadna. Musiał znosić kpiny, a nawet bicie zarówno od swojego brata Pawła, jak i od kolegów. W pierwszej połowie grudnia tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego roku Stanisław zapadł na poważną chorobę. Przyczyną były wyczerpujący tryb życia, nocne czuwania, posty i umartwienia, które osłabiły organizm chłopca. Po kilku dniach wysokiej gorączki przypuszczał, że jest bliski śmierci. Prosił o sprowadzenie księdza. Nikt jednak nie brał jego prośby na serio. Chory zaczął się modlić żarliwie do świętej Barbary, patronki dobrej śmierci. Doznał wówczas widzenia, w którym święta przyniosła mu komunię do jego pokoju. Również podczas choroby, kiedy prosił Matkę Bożą o pomoc, ujrzał Maryję z dzieciątkiem, które złożyła mu na wyciągnięte ręce. W tym widzeniu otrzymał od niej polecenie, aby wstąpił do zakonu jezuitów. Stanisław napisał do ojca, prosząc o zezwolenie na wstąpienie do Towarzystwa Jezusowego. Spotkał się jednak ze zdecydowaną, gniewną odmową. Wówczas sam zwrócił się z prośbą o przyjęcie go do klasztoru prowincjała ojca Wawrzyńca Magiusa, który nie mając zgody rodziców, również zdecydowanie odmówił jego przyjęcia.
Zakon nie chciał narażać się na zarzut, że zwabia młodych ludzi do swego zgromadzenia wbrew woli ich rodziców. W tej sytuacji Stanisław dziesiątego sierpnia tysiąc pięćset sześćdziesiątego siódmego roku opuścił potajemnie Wiedeń i udał się do Rzymu do samego generała zakonu ojca Franciszka Borgiusza. Kiedy dotarł do Rzymu, spełniło się jego pragnienie. Został przyjęty do Towarzystwa Jezusowego w dniu dwudziestego ósmego października tysiąc pięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Stanisław Kostka spędził w rzymskim nowicjacie niespełna dziesięć miesięcy. Niestety wkrótce powróciły dolegliwości zdrowotne. Zmarł z wyczerpania w nocy z czternastego na piętnastego sierpnia tysiąc pięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Kiedy w dwa lata później otworzono grób Stanisława, znaleziono w nim nietknięte ciało. W tysiąc sześćset piątym roku papież Paweł piąty zezwolił na umieszczenie jego obrazu w kościele zakonnym. Papież Klemens dziesiąty w tysiąc sześćset siedemdziesiątym roku pozwolił jezuitom na odprawienie mszy świętej ku czci świętego Stanisława, a w cztery lata później ogłosił go jednym z głównych patronów Polski i Litwy. Kanonizował Stanisława Kostkę papież Benedykt trzynasty w tysiąc siedemset dwudziestym trzecim roku. Cześć! Jesteśmy w Rostkowie, w miejscu, gdzie urodził się święty Stanisław Kostka. Tam, gdzie znajdował się dwór, w którym mieszkał święty, obecnie znajduje się sanktuarium pod jego wezwaniem. W okolicy sanktuarium znajduje się wiele miejsc związanych ze świętym Stanisławem Kostką. Jednym z nich jest staw, obok którego święty Stanisław Kostka uciszał przeszkadzające mu w modlitwie żaby. Według tradycji pod tą lipką modlił się święty Stanisław Kostka. Obok kościoła znajduje się kamień, w którym została odciśnięta stopa świętego. Nieopodal zlokalizowano ścieżkę dydaktyczną imienia świętego Stanisława, która ukazuje popiersia sławnych Polaków zasłużonych dla danego regionu. Na końcu ścieżki znajduje się szkoła podstawowa imienia świętego Stanisława Kostki.
Jesteśmy w kolejnym miejscu związanym z historią świętego Stanisława Kostki. Jest to kościół farny, w którym odbył się jego chrzest. W kruchcie kościoła znajduje się dokument potwierdzający oddanie miasta Przasnysza pod patronat świętego Stanisława Kostki. Obok możemy zapoznać się z litanią ku czci świętego. W prawej nawie kościoła farnego znajduje się kaplica Kostków. Kaplica została wybudowana około tysiąc pięćset drugiego roku. W kaplicy zbudowano groby podziemne, w których spoczęli rodzice Jan i Małgorzata Skryskich oraz bracia Wojciech i Paweł. W związku z obchodem czterystulecia śmierci świętego Stanisława, staraniem księdza proboszcza Edmunda Szewczaka wyremontowano i przebudowano kaplicę według projektu profesora Maszyńskiego z Warszawy. dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku odnowioną kaplicę poświęcił kardynał Stefan Wyszyński, prymas Polski. Nieopodal kościoła, w którym święty Stanisław Kostka przyjął chrzest święty, znajduje się jego pomnik. Jesteśmy pod sanktuarium Matki Bożej Niepokalanej Przyrodniczki w Przasnyszu. Fundatorem kościoła był brat świętego Stanisława Kostki, ale zaraz opowiem wam tę historię. Świątynia zbudowana w latach tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc sześćset osiemnaście z fundacji wicekasztelana ciechanowskiego Pawła Kostki, który w ten sposób chciał odpokutować za krzywdy wyrządzone swemu bratu Stanisławowi Kostce. W tysiąc sześćset trzydziestym piątym roku konsekracji kościoła dokonał biskup płocki Stanisław Starczewski.
W latach tysiąc sześćset trzydzieści siedem do tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem z fundacji Jana i Barbary Nowodworskich do kościoła został dobudowany murowany klasztor dla bernardynów, którzy stali się opiekunami świątyni. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku w ramach represji władz carskich po powstaniu styczniowym klasztor uległ kasacji i do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego opiekę nad zespołem kościelno-klasztorem sprawowali księża diecezjalni. Wówczas biskup diecezji przekazał go ojcom pasjonistom sprowadzonym z Rzymu. W dniu osiemnastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku biskup Bogdan Sikorski koronował otaczany wielowiekowym kultem obraz Matka Boża Niepokalana i od tego czasu w sanktuarium trwa wieczysta adoracja Najświętszego Sakramentu. We wnętrzu kościoła możemy zobaczyć obrazy patrona parafii świętego Stanisława Kostki oraz założyciela pasjonistów świętego Pawła od Krzyża. Kaplicę z cudownym wizerunkiem Matki Bożej z Dzieciątkiem, renesansowe epitafium rycerza Adriana Szumskiego z tysiąc sześćset trzydziestego drugiego roku i cudowny krucyfiks z tysiąc sześćset trzydziestego roku. Jednym z cudów dokonanych za wstawiennictwem Matki Bożej Przasnyskiej jest uratowanie dłoni Edmunda Majkowskiego, który był artystą i rzeźbiarzem. W podzięce wykonał ten oto pomnik. Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się pomysł na serię, w której podążam śladami różnych znanych osób. Powiem w sekrecie, że przygotowuję jeszcze jeden film o pewnej znanej aktorce. Do zobaczenia.